Cześć! Dzisiaj chciałabym Wam pokazać przepis na pożywną zupę z pulpetami. Zaczynamy od obrania ziemniaków, marchewki, selera oraz cebuli. Ziemniaki oraz cebulę kroimy sobie w kostkę, a marchewkę i seler trzemy na tarce o grubych oczkach. Ja do tej zupy użyłam 3 ziemniaków, 2 marchewki, 1/4 selera oraz 1 cebulę. Na patelni rozgrzewamy sobie masło. Dodajemy pokrojoną w kostkę cebulę i smażymy na rumiany kolor. Kiedy cebula już złapała rumiany kolor, dodajemy do niej ziemniaki. Również dodajemy startą marchewkę i seler i wszystko smażymy. Smażymy do momentu, kiedy będziemy widzieć, aż warzywa zaczną łapać kolor, nie do miękkości. Następnie przerzucamy wszystko do garnka. Podlewamy odrobiną wody, żeby nam się nie przypaliło. Dodajemy sól, pieprz oraz odrobinę kurkumy. Całość zalewamy litrem bulionu. Kiedy warzywa nam się już gotują, my zaczynamy robić pulpeciki. Zaczynamy od namoczenia czerstwej bułki. Do miski dodajemy około 250 g mięsa mielonego. Cebulę obieramy i trzemy na tarce. Do mięsa dodajemy jedno jajko oraz startą cebulę i namoczoną i wyciśniętą bułkę. Dodajemy pieprzu, soli i wyrabiamy mięso na gładką masę.
Kiedy mamy już mięso wyrobione, formujemy z niego małe pulpeciki. Pulpety obtaczamy w mące. Rozgrzewamy patelnię, dodajemy do niej odrobinę masła. Ja dodałam jeszcze odrobinę oleju, gdyż później fajnie się smaży te pulpety, a przechodzą ładnie masłem. Obsmażamy na lekko rumiany kolor z każdej strony. Tak usmażone pulpety przerzucamy do zupy i jeszcze chwilę gotujemy. Dodajemy jeszcze łyżkę kopru. Ja akurat miałam mrożony. I dodajemy odrobinę śmietanki 30. Zupa ma przepiękny żółty kolor oraz jest bardzo smaczna. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału oraz dajcie łapkę w górę.